Dzień dobry wszystkim, witam Was, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Słoneczko dzisiaj świeci, ostatnio jest naprawdę ładna pogoda, odpukać, także zapowiada się cudowny dzień. Wczoraj byłam na paznokciach i pokażę Wam zaraz z bliska, co tutaj mam, bo wyglądają po prostu cudownie, jestem w nich zakochana, a jest to coś, czego jeszcze u nikogo nie widziałam. I tak się prezentuje ta stylizacja. Z tego, co się dowiedziałam, to nazywa się to frombre, czyli French plus ombre. I czuję, że będzie to teraz moja ulubiona stylizacja. Zastanawiam się, czy następnym razem nie zrobić jej też z innym kolorem, na przykład z niebieskim. Może też będzie to spoko wyglądało. Właśnie chciałam coś takiego klasycznego, ale z drugiej strony nie prostego i nudnego i moim zdaniem wyszło naprawdę super. Wiadomo, French to klasyka, zawsze się obroni, ale z drugiej strony mamy też jakiś oryginalny element. No wygląda to po prostu pięknie i jestem totalnie zakochana w tych paznokciach. Zabieram się za robienie obiadu. Dzisiaj będzie coś nowego. Przed chwilą Dominik wysłał mi na TikToku przepis, który chciałby skosztować. Wygląda faktycznie smakowicie. Są to takie małe tortiki zawijane. W środku jest oczywiście mięso, szpinak, pomidorki koktajlowe, pomidorki suszone, do tego mozzarella, śmietana. Wygląda to naprawdę pysznie, także zaraz to zrobimy. No i będziemy oczywiście testować. Z racji tego, że jest to pierwszy raz, to nie będę Wam pokazywać całego przepisu, bo sama go jeszcze nie jadłam, ale podrzucę Wam linka do tego TikToka w opisie, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam tam. No i zabieram się do roboty. Mam tutaj moje wspomagacze. Nie bierzcie ze mnie przykładu, ale no kupiłam, uwielbiam. Szczerze, chyba jestem uzależniona. I właśnie Dzik i Tiger to są moje ulubione energetyczki, także otwieram sobie Tigera i mogę gotować. Właśnie zawsze do gotowania lubię sobie wypić coś takiego gazowanego, słodkiego. Ja zakupy zrobiłam w Lidlu, także tam dostaniecie wszystkie składniki. Na pewno będzie to mięsko, oczywiście opcjonalnie, jeśli ktoś nie chce, to nie trzeba dodawać. Pomidory suszone uwielbiam, także bardzo się cieszę, że są w tym przepisie, bo naprawdę kocham pomidory suszone. Jest to rzecz, której jako dziecko bym nie tknęła, ze względu na to, jak one wyglądają, bo nie wyglądają najpiękniej na świecie, ale ich smak to jest po prostu top i musiałam do tego dojrzeć. Teraz kocham. Mam czosnek, szpinak, do tego pomidorki koktajlowe, śmietanka dwunastka, tutaj mamy cebulkę, mozzarellę light, jest też normalna, ja akurat wzięłam light, Dominik też zawsze ją kupuje. I oczywiście placki tortilli, ja wzięłam pełnoziarniste i to chyba wszystko, co trzeba do tego dania. Robimy.
I tak się prezentuje efekt końcowy. No nie jest najpiękniej, nie można powiedzieć, że to jest jakieś pięknie podane danie. Natomiast Dominik mówi, że jest pyszne. Jak kosztowałam ten farsz z patelni, to był mega dobry. Także kosztuję i zaraz Wam ocenię. Ernie nie może tego jeść. Ej, no mega pyszne, naprawdę. Dobre, nie? Na kolejny raz na pewno będziemy robić. Bardzo szybko się robiło. Wszystko właściwie wrzucacie na patelnię po kolei. Potem tylko zawijacie w tortillę, podsmażacie.
I co?
Dzień dobry.
Hej wszystkim.
Jak możecie zobaczyć, jesteśmy w moim domu rodzinnym, dlatego że rodzice wyjechali na wakacje, więc chata wolna. Dzisiaj robimy imprezkę. Rodzice oczywiście o wszystkim wiedzą, żeby nie było.
Dowiedzą się z tego filmu, że w ogóle jest impreza, ile jest osób, no i jak ten dom będzie wyglądał po imprezie.
Nie, <laughs> nieprawda. Nie, nie.
<laughs>
Będzie kulturalnie, będzie grzecznie. Zawsze jak rodzice wyjeżdżają, to robimy sobie imprezkę. Nie mogło być inaczej, wszyscy już się cieszą. Jest piękna pogoda, także będzie idealnie, ale powiem Wam, że to była najgorsza noc w moim życiu. Dlatego, że tutaj mamy jeszcze kotka i ona tak nie przepada za bardzo za Ernim.
No ja też.
Ernie ją goni. I cały czas się budziłam.
Koni? Kota?
Obudziłam się o pierwszej nocy, o drugiej, o czwartej, piątej, szóstej i o siódmej rano, potem już wstałam, ale naprawdę budziłam się co godzinę, dlatego że tak, tutaj coś stuknęło, tutaj kocica chciała zejść na dół, bo ona siedziała u góry, bo uciekała oczywiście przed Ernim.
Kota?
On znowu jak tylko słyszał, że ona idzie, to leciał ją pogonić. Potem poszedł jeść jej chrupki, więc cały czas, przez całą noc coś się działo. Potem ona chciała wyjść na dwór, więc ja musiałam iść po nią, bo ona tam miauczała, żeby ją tutaj wystawić przez okno. Jakaś katastrofa. Mam nadzieję, że ta noc będzie lepsza.
No będzie, bo będzie impreza.
<laughs> Będzie impreza. Ale no ładnie.
Teraz to my im nie damy pospać.
Teraz zobaczysz, Erneja, jak to jest nie spać i budzić się co godzinę. A teraz lecimy na zakupy, żeby wszystko kupić na imprezkę.
Już mamy w sumie wszystko ogarnięte, teraz posprzątaliśmy, jacuzzi się nagrzewa, więc jedziemy do Selgrosa.
Ja już gotowa, wymalowana, włosy umyte, przebrana. Ubrałam się raczej na luzie, po prostu zwykłe takie czarne, luźne spodnie. Wczoraj kupiłam je w Primarku. Top z Zary, on jest po prostu genialny, naprawdę bardzo Wam polecam. Jest też dostępny w różnych kolorach, takich jak na przykład biały albo baby blue. Sama chyba muszę sobie zamówić inny, bo naprawdę świetnie leży. I takie podstawowe przekąski na stole mamy też już przygotowane. Tutaj rozłożyłam kubeczki. Myślę, że bezpieczniej będzie z plastikowymi, także na takie się zdecydowałam. Mamy oczywiście chipsy i takie talerze z kabanosami, serkami, winogronami i ptasim mleczkiem. To już inwencja twórcza Dominika, stwierdził, że tak będzie super. No i faktycznie bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście potem przyjdzie jeszcze inne jedzenie. Czekamy na sushi, do tego będzie jeszcze pizza, takie bagietki, także jedzenia będzie, mam nadzieję, że wystarczająco. Na razie ten stół wygląda dosyć pusto, ale to jeszcze nie wszystko. Jacuzzi nam się grzeje, jak wcześniej Dominik mówił o jacuzzi, to oczywiście mieliśmy na myśli takie ogrodowe, dmuchane. Powiem Wam, że to jest naprawdę świetna sprawa. Jeśli macie ogródek, to bardzo polecam kupić sobie takie jacuzzi, bo to totalnie robi wieczór. Właśnie na przykład ze znajomymi, jak zapraszacie innych, to niech wezmą stroje kąpielowe i wieczorem można sobie wskoczyć do naprawdę cieplutkiej wody. Takie jacuzzi może się nagrzać nawet do 40 stopni, a 40 stopni to jest już naprawdę gorąca woda. Na tyle, że moim zdaniem nie da się w niej po prostu wysiedzieć i trzeba co jakiś czas wychodzić, wziąć oddech i trochę się ochłodzić. 38 stopni to jest idealnie, niby są to 2 stopnie różnicy, ale w przypadku wody ma to duże znaczenie. Już wszystko mam przetestowane, także wiem, co mówię. No i bardzo, bardzo polecam. Jeśli macie ogródek, to koniecznie. Jeśli ja bym miała w swoim mieszkaniu, to też bym kupowała. Na naszym spotkaniu ze znajomymi nic wam w sumie nie nagrywałam, ale to dlatego, że mieliśmy taki fajny czas sami ze sobą i nawet nie chciało mi się, szczerze mówiąc, sięgać po kamerę. W pewnym wieku niestety te spotkania ze znajomymi odbywają się coraz rzadziej i warto jest się cieszyć tym, że można się spotykać wszyscy razem, dlatego że po prostu każdy ma już swoje zajęcia, swoje plany i tak dalej, pracę, więc nie zawsze wszyscy mają czas co weekend, żeby się zobaczyć, dlatego też fajnie, że ostatnio udaje nam się trochę częściej i bardzo się cieszę, że właśnie to spotkanie się udało i bardzo się udało. Pogadaliśmy, pośpiewaliśmy, potańczyliśmy, pooglądaliśmy finał Eurowizji, słuchaliśmy Blanki, popluskaliśmy się w jacuzzi, także było naprawdę super i cały wieczór się udał. A ja właśnie nałożyłam sobie krem od healthlabscare. Właśnie niedawno przyszła do mnie od nich paczka I ten krem sobie testuję. Jest to krem naprawczy z ceramidami i nie używam go tylko na twarz, ale słuchajcie, również na dłonie. Niestety moje dłonie są bardzo suche i mimo tego, że robi się coraz cieplej, to jakoś wcale nie jest z nimi coraz lepiej, więc muszę faktycznie o nie zadbać, bo nie prezentują się najlepiej. I paznokcie mam teraz takie ładne, ale niestety moje dłonie niekoniecznie do nich pasują. A z racji tego, że ceramidy regenerują i nawilżają skórę, to myślę, że idealnie się do tego nadadzą. Zresztą sami możecie teraz zobaczyć, jak ta skóra pięknie się błyszczy. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. I jest to krem z linii Solve On, która przeznaczona jest do skóry problematycznej, z trądzikiem aktywnym, z zaskórnikami, ze zmianami potrądzikowymi i przebarwieniami. I słuchajcie, zleciłam używanie tych kosmetyków Dominikowi. On kiedyś miał duży problem z trądzikiem, teraz co prawda jest już lepiej, ale gdzieś tam jakieś pojedyncze zmiany jeszcze wyskakują. Także jest on w trakcie testowania. To tak jak wspomniałam, mamy tutaj ten naprawczy krem z ceramidami. Oprócz tego krem z 10% kwasem azelainowym, serum z 5% kwasem AHA i do tego serum regulujące z laktoferyną. Ogromnym plusem marki jest to, że na każdym z produktów z tyłu znajdziecie instrukcję, jak dokładnie danego produktu używać, kiedy najlepiej oraz z czym można go łączyć oraz z czym raczej się nie powinno. Także kupując cały zestaw produktów nie musicie potem szukać i zastanawiać się, co z czym można łączyć, co, czego, kiedy używać, tylko wszystko jest tutaj dokładnie wyjaśnione. Dodatkowo z tego co widziałam, to healthlabscare bardzo prężnie działa na Instagramie. Odpowiadają na wszystkie komentarze, także jeśli czegoś wciąż nie wiecie, to bardzo polecam zajrzeć właśnie na ich profil na Instagramie, ewentualnie zadać pytanie albo poszukać, czy może już ktoś takie pytanie zadał. Kosmetyki od healthlabscare są po prostu dobre, dlatego że ich składy zostały dobrane przez ekspertów, a działanie danych składników jest potwierdzone badaniami. Wyjątkowym składnikiem linii Solve On jest wspomniana wcześniej przeze mnie laktoferyna, która łagodzi podrażnienia i przyspiesza proces regeneracji naskórka, co ma bardzo duże znaczenie w przypadku skór z niedoskonałościami. Także jeśli macie takie problemy skórne jak krostki, zaskórniki, rozszerzone pory, nadprodukcję sebum albo zmiany potrądzikowe, to bardzo polecam sprawdzić tę linię kosmetyków. Ona jest stworzona dokładnie pod te problemy skórne, a pamiętajcie, że pielęgnacja jest bardzo ważna. Czy to macie problemy ze skórą, czy też większych problemów nie macie, zawsze ważna jest pielęgnacja. A teraz pokażę Wam działanie tego kremu z ceramidami na moich dłoniach. Tak jak wcześniej wspomniałam, one są bardzo suche i super tutaj widać, jak on działa. I sami możecie zobaczyć, że na obu dłoniach bardzo widoczne są wszędzie skórki i po prostu sucha skóra. Także na jedną dłoń teraz nałożę ten krem. I od razu możecie zobaczyć efekty. Zobaczcie, jak pięknie ten krem wygładził i nawilżył skórę. W ogóle nie widać teraz żadnych suchych skórek w przeciwieństwie do tej dłoni, która wciąż wygląda po prostu okropnie. Także teraz tylko ode mnie zależy, żeby faktycznie sumiennie używać tego kremu i skóra od razu się poprawi. A jeśli jesteście zainteresowani przetestowaniem któregoś z tych kosmetyków bądź też całej linii, to mam dla Was kod rabatowy, który wyświetli Wam się tutaj na ekranie. Daje on 10% zniżki na wszystkie kosmetyki healthlabscare oraz suplementy.
Zbieram się właśnie do sklepu, a właściwie do galerii, nie chce mi się tam jechać, ale mam bardzo ważny powód, mianowicie wczoraj uświadomiłam sobie, że w tym tygodniu, w niedzielę mamy, słuchajcie, komunię. Jest to komunia od siostry, od Dominika i jakoś tak zawsze mi się wydawało, że to jeszcze tyle czasu. I tutaj jest moje drugie zaskoczenie, dlatego że już w tym tygodniu w niedzielę będzie 21 maja. Ja nie wiem, kiedy ten czas leci, koniecznie dajcie znać, czy Wam też tak szybko ten czas ucieka, bo myślałam, że wcześniej już szybko leciał, ale jest coraz gorzej i jestem po prostu załamana tym, no i z racji tego, że jest ta komunia, to nie mam co <laughs> na siebie założyć, dlatego mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że uda mi się coś znaleźć. Planuję kupić sobie jakąś taką zwiewną, ładną sukienkę, żeby mieć też na lato. Nie chcę kupować czegoś takiego, wiecie, niesamowicie odświętnego, czego później i tak nie założę. Dlatego planuję znaleźć jakąś taką ładną letnią sukienkę. Dodatkowo w niedzielę ma być 24, a może nawet 25 stopni, także pogoda będzie idealna, więc sukienka nada się idealnie. Mam nadzieję, że coś uda mi się znaleźć, bo już w tym tygodniu nie chce mi się więcej jechać do sklepu. No a niestety z szafy chyba nic nie wykombinuję na taką okazję. Raczej nie mam takich ubrań tego typu. Także trzymajcie kciuki. Wróciłam i kolejny raz uświadomiłam sobie, jak bardzo nie lubię chodzić po sklepach. Kiedyś mogłam cały czas spędzać w galerii. Teraz po prostu tego nie lubię. Starałam się ogarnąć to jak najszybciej, ale trochę mi to zajęło. Musiałam trochę sukienek poprzymierzać i chyba mamy sukces, dlatego że udało mi się znaleźć ładną sukienkę, natomiast nie było mojego rozmiaru stacjonarnie i ją sobie zamówiłam. Po pierwsze mam nadzieję, że dojdzie, ale jest poniedziałek, także 5 dni roboczych to chyba całkiem dużo jak na dostarczenie jednej rzeczy. Mam nadzieję, że się uda. No i że ta sukienka będzie mi pasować, chociaż wydaje mi się, że tak, dlatego że mierzyłam rozmiar 34, zamówiłam 32, 34 była troszeczkę za luźna, więc ta 32 powinna być idealna. Mam nadzieję, że tak będzie i w ogóle to jest moje odkrycie, właśnie Mohito, dlatego że weszłam tam już akurat przechodząc obok. Stwierdziłam, że po prostu szybko się przejdę po tym sklepie i słuchajcie, tam są naprawdę przepiękne sukienki, także jeśli szukacie jakieś na komunię albo na wakacje, to polecam sprawdzić. Dodatkowo w standardowej rozmiarówce mają rozmiar 32, więc jest to po prostu idealny rozmiar na mnie. A ja jeszcze weszłam do Zary i słuchajcie, pierwszy raz uśmiechnęło się do mnie szczęście. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest ten biały top i jest to ten sam top, który Wam wcześniej pokazywałam, który miałam ubrany właśnie na spotkanie ze znajomymi, tylko w kolorze czarnym. Tutaj od razu daję Wam numer referencyjny, on jest naprawdę świetny, układa się przepięknie i dodatkowo udało mi się znaleźć rozmiar S.
W kolorze białym, który nie był ubrudzony podkładem. No i jeśli o tym szczęściu mowa, że podobała mi się przez długi czas taka torebka, cała błyszcząca. Natomiast ona kosztowała 260 zł. To jest ogromna cena jak za torebkę i po prostu szkoda mi było wydawać tyle kasy na torebkę z Zary. I dzisiaj idealnie trafiłam na promocję, dlatego że ta torebka, na pewno ją kojarzycie, bo ona też była bardzo popularna, kosztowała 119 zł, także stwierdziłam, że od razu biorę. I szczerze mówiąc jestem trochę zdziwiona, dlatego że ta promocja jest naprawdę duża. Jakby kosztowała 170 zł, to myślę, że też bym ją kupiła, ale 120 to nawet się nie zastanawiałam, zastanawiałam się tylko nad kolorem, bo myślałam jeszcze o czarnej, ale ta srebrna robi jeszcze większe wrażenie. A ja teraz zabieram się za trening. W poniedziałki zawsze mam boks, niestety dzisiejsze zajęcia wypadły i zostały przeniesione na piątek. Do lata coraz bliżej, także nie ma wymówek, trzeba się spiąć. Także biorę się do roboty, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym.